Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będzie raczej krótki film, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Mam tutaj BMW, to jest E91, no takie, jakieś takie, nie? Silnik N47 diesel. Jak widzicie, no na desce już mamy błędy, poduszka, tam jeszcze jest ABS, jak się ruszy, kontrola trakcji, skrzypienie to tam pal licho, bo to jest najmniejszy problem, być może pasek, rolki by to załatwiło sprawę, ale ogólnie auto nie przyspiesza, nie jedzie. Znaczy jakoś tam jedzie, ale czuć taki nagły spadek mocy przy gdzieś tam 2,5-3 tysiącach. Chociaż i z początku nie jest to, no ogólnie nie jedzie, umówmy się, no jest coś nie tak, jest problem. Problem jest też z tym, że świeci nam się już rezerwa i 30 parę kilometrów możemy zrobić, w ogóle to zgaszę, bo to nie ma sensu tego słuchać. Z problem mamy najprawdopodobniej z dwumasą i sprzęgłem, ponieważ nie da się płynnie ruszyć tym autem, po prostu jest padaczka taka, szarpie nim okropnie. To są tylko takie rzeczy, które zauważyłem, wsiadając do auta na kilka minut. Maski, no otwarłem ją, ale umówmy się, żeby maskę otworzyć, to trzeba było się tam nagimnastykować. Już Wam nie będę się pastwił nad tym, jak wyglądają reflektory, poobrywane wszystko. Czekajcie, wyłączę, bo no trudno, no ogólnie auto jest w fatalnym stanie, można powiedzieć zapuszczone przez ostatnie pewnie kilka lat, nie robione nic, tylko eksploatowane ile się da. No i mamy prośbę od klienta, żeby wycenić, ile by kosztowała naprawa tego wszystkiego. No i co wy na to? Nie podejmę się tego karkołomnego zadania. Znaczy mógłbym się podjąć naprawy tego wszystkiego po kolei, ale niestety nie wyceny na tak po prostu na pałę, bo nie wiem, jakie by tu trzeba widełki zrobić, bo widzę, że patentów, tak jak mówię, otwierając samą maskę, pourywane zaczepy, pokrzywiona maska, gdzieś tam odstający błotnik, soczewka w lampie, która świeci w dół, tak na dobrą sprawę tym autem nie można bezpiecznie wyjechać na drogę, żeby nas policja nie zatrzymała. I wiecie co, po prostu sobie odpuszczam tą robotę. Nie ma to najmniejszego chyba sensu. Lepiej po prostu iść do domu, posiedzieć chwilę z rodziną.
No to co następuje? Trzeba by się podzielić jakąś refleksją z Wami. Po kilku minutach w aucie niewiele rzeczy sprawnych znalazłem. Łącznie ze stacyjką jest problem po wyłączeniu zapłonu. Czasem nie gasną zegary, a czasem pracują wycieraczki, także tu też jakbyśmy coś dotknęli się, to też będzie następny problem. I teraz tak, ogólnie o co chodzi? Auto nie ma mocy, problem z DPF-em, ale użytkowane tak jakiś czas, więc nie mamy nawet pewności, gdybyśmy ten DPF, wiecie co zrobili z nim, jak auto odzyska moc, co się stanie. Czy nam korba bokiem nie wyjdzie, albo turbosprężarka. No trzeba by to robić kompleksowo, tak? Auto odpala koślawie, więc szarpie strasznie, narywa budą na zimnym. Najprawdopodobniej to gdzieś tam problem z układem paliwowym, chociaż niekoniecznie, może tu już silnik coś nie domagać. Ogólnie temat śliski, tak? Ogólnie temat śliski. No i jeszcze oczywiście jakby prośba o wycenę naprzód, ile to wszystko będzie kosztować. Nie da rady, nie jestem w stanie, no i trzeba zwyczajnie po prostu powiedzieć dziękuję, nie tańczę, bo nie ma innego wyjścia. Jak to zaczniemy, jak to ruszymy, to to będzie jak, wiecie, to gruchnie wszystko jak domek z kart. I tak się to skończy później, pewnie gdzieś w połowie albo być może na samym początku. No mogą być problemy z funduszami i później takie coś wam zostanie rozgrzebane na placu i co wy z tym zrobicie. Także no a tutaj koszty ze względu na stan auta to są nie do oszacowania. Także no nie tym razem. Tym razem tylko tyle. Cześć.